Gość Radia Łódź. Zaprasza Dorota Matyjasik.
Senator Marcin Karpiński, Nowa Lewica, jest naszym gościem. Dzień dobry, panie senatorze.
Dzień dobry pani, witam państwa.
Nie milkną echa po wczorajszej rekonstrukcji rządu. Jak pan ją odebrał? To takie zmiany kosmetyczne. Czy zapowiada się rewolucja?
Myślę, że ani to, ani to. To, to oczywiście nie są zmiany kosmetyczne, bo jest no po pierwsze rząd odchudzony o jedną czwartą, a i dużo nowych twarzy w tym rządzie. A po drugie, no tam raczej rewolucjonistami nie jesteśmy, raczej reformatorami. Dlatego uważam, że jest to, i cieszy mnie to, że nie milkną te echa, jak to pani zaczęła swoją wypowiedź, bo tak niektórzy już powątpiewali. Natomiast to, co wczoraj premier Tusk zaprezentował, uważam, że jest to dobra, bardzo dobra ekipa na drugą połowę kadencji.
A co jest w tej ekipie dobrego, co budzi pana nadzieję, pana, pana pochwałę?
Praktycznie wszystkie te zmiany, które zaproponował premier, które dzisiaj o, o dwunastej w Pałacu Prezydenckim będą skonsumowane i, i nowy rząd zostanie zaprzysiężony. No, znaczy,
A która z tych zmian jest pana zdaniem najważniejsza?
te, kilka zmian uważam za, za równie ważnych. Zaczynając od Ministerstwa Sprawiedliwości. Ogromną pracę wykonał minister Bodnar, bo po ośmiu latach Zbigniewa Ziobry zacząć to sprzątanie nie było łatwo i chyba nikt się nie spodziewał, że w ciągu roku czy półtora można to wszystko zrealizować. Natomiast w tej chwili trzeba tego przyspieszenia w tych rozliczeniach. Minister Bodnar zbudował fundament, natomiast teraz myślę, że nowy minister sędzia Żurek przyspieszy te sprawy. Po drugie, no może to troszeczkę umknęło, nie jest tak eksponowane. <clears throat> Jako rolnik cieszę się, że młoda ekipa dochodzi do głosu w Ministerstwie Rolnictwa, dodajmy także i Rozwoju Wsi, bo taka jest pełna nazwa tego ministerstwa.
To była taka oczekiwana przez pana zmiana?
Ja uważam, że dynamizm ministra Stefana Krajewskiego, którego miałem zaszczyt i honor poznać czas jakiś temu, pozwoli przyspieszyć te przemiany w rolnictwie. Ja mówię nie tylko o rolnictwie, ale właśnie i w rozwoju
A jakich zmian, panie senatorze, oczekuje pan w rolnictwie?
wsi.
Pan jest rolnikiem, więc zna pan tę dziedzinę najlepiej.
Uważam, że trzeba nasze rolnictwo stawiać na coraz wyższym piedestale, jeżeli chodzi o jego konkurencyjność. Tu nie ma się co czarować. Rolnictwo musi się globalizować, musi być konkurencyjne nie tylko w kontekście europejskim, ale i światowym. Myślę, że Mercosur nie zostanie ta umowa z tą organizacją zawarta, zrealizowana, ale to nie zwalnia nas z tego, że jesteśmy na globalnym rynku światowym.
Jeżeli chodzi o Ministerstwo Zdrowia, jakie pana są odczucia, jak radziła sobie poprzednia pani minister Izabela Leszczyna?
Minister Leszczyna, podobnie jak minister Bodnar, wykonała trudną pracę. Nie tylko przywróciła, ustabilizowała ten system, zabezpieczyła środki, no, których niestety nie mieliśmy przez lata, mogły one wcześniej pracować, mam na myśli Krajowy Plan Odbudowy. Natomiast no, dzisiaj trzeba też, no, i tutaj myślę, że nowa minister po jej doświadczeniach, co prawda tylko w województwie pomorskim, ale te doświadczenia trzeba przenieść na cały kraj. Trzeba służbę zdrowia reformować, niektórzy mówią komercjalizować. Uważ... To, co zresztą premier Tusk wczoraj powiedział, służba zdrowia ma służyć pacjentom, a nie lekarzom.
Panie senatorze, jeżeli chodzi o byłego, znaczy dzisiaj jeszcze obecnego, tak, ministra Bodnara, to był kandydat Lewicy. Mówi pan, że wykonał dużo.
Nie lewicy?
No nie?
Bodnar? Nie, no <laughs> absolutnie.
No nie.
Nie, no, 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 no przecież to jest, był to minister jednocześnie wcześniej był kandydatem i został senatorem z puli Platformy Obywatelskiej.
Lewica bardzo popierała y, ministra Bodnara, ale, ale zostawmy to, ta zmiana.
Ale tak, oczywiście, to, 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 to oczywiste.
Y, mówi pan, że wykonał dużo pracy, jakieś fundamenty, y, a co takiego zrobił? Potrafi pan wyliczyć choć jedną rzecz?
No, panie, panie redaktor, ustabilizowanie sytuacji w prokuraturze. <clears throat> Przypomnę, że poprzednicy nam zostawili zamrożoną prokuraturę tuż przed oddaniem władzy. Uchwalili przepisy, które no, praktycznie zamrażały tą, tą strukturę. Wszystko wymagało zgody prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Minister Bodnar potrafił jednak rozstać się z, z prokuratorem krajowym Barskim, przywrócić normalność nie tylko w prokuraturze, ale także jeżeli chodzi o, o, o sądy. My dzisiaj już nie pamiętamy tego zła, ale ci słynni prezesi z faksów, no to, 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 no to była, co tu dużo mówić, patologia. Po, po drugie, sprawy, taki może mało znany komponent Ministerstwa Sprawiedliwości, może, no, może niespektakularny, ale jak, jak, jak służba więzienna. Ostatnio zlikwidowaliśmy, ba, prezydent Duda podpisał tę ustawę, instytucję takiej policji w służbie więziennej, takich wybrańców, którzy mieli kontrolować pozostałych funkcjonariuszy. To, to są sprawy może niezbyt spektakularne, ale moim zdaniem bardzo ważne dla, dla takiego normalnego funkcjonowania.
Czego pan przede wszystkim oczekuje od sędziego Żurka, który już niedługo nie będzie sędzią? Te najważniejsze sprawy, panie senatorze, czy na przykład powinny być ujawnione osoby, które były inwigilowane Pegasusem, Predatorem, Hermesem i tak dalej?
Osobiście uważam, że tak, bo to jest no, jedna z największych hańb państwa polskiego i ludzie no, oczekują tego, aby mają prawo do, do wiedzy o tym, a nie do tego, co, co my obserwowaliśmy ostatnio. Nie, to już chyba było po, po zakończeniu kampanii prezydenckiej, ujawnianie właśnie z, z Pegasusa rozmów yy, pana Giertycha z, z premierem, no wte, wtedy oczywiście nie premierem. No, no to, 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 to są rzeczy niedopuszczalne i trzeba to przeciąć.
Waldemar Żurek jest osobą, która na własnej skórze doznała tych różnych represji. Jakich decyzji pan się spodziewa? Co dalej z neosędziami na przykład? Co dalej z Krajową Radą Sądowniczą? Jaka powinna być decyzja? Zamknąć budynek? Czy odmienić ich status?
No, próba odmiany ich statusu no, no spełzła na niczym. Przecież przypomnę, zresztą też brałem w tym czynny udział, ustawa o nowej K R S, która miała być wybierana przez sędziów. No, niestety pan prezydent nie podzielił naszych poglądów i odesłał ją do Trybunału Konstytucyjnego. No, po nowym prezydencie elekcie też nie spodziewam się niczego innego lepszego, więc podejrzewam, że trzeba, no, no niestety, no, zresztą kadencja tej Krajowej Rady kończy się, jaka by ona nie była, więc myślę, że raczej los jej jest przesądzony i jeżeli teraz słyszę, że pan Piebiak zostaje sędzią Naczelnego Sądu Administracyjnego, no to, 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 to trzeba to przeciąć raz, a skutecznie.
Ale pytanie jak? To, to pan Żurek się ma już martwić, tak?
To pan Żurek oczywiście się ma tym martwić, natomiast uważam, że trzeba po prostu zwyczajnie fizycznie to zamknąć.
Panie senatorze... Fizycznie. Panie senatorze, wraca minister Kierwiński na stanowisko ministra spraw wewnętrznych i administracji. Teraz minister Siemoniak co prawda został, ale będzie miał nad sobą już innego przełożonego. przełożonego. Co pan myśli w tej chwili o kontroli nad służbami? C B A miało być zlikwidowane do lipca, zostało sześć dni, więc chyba nie sądzę, żeby to się udało.
No, uważam, że
Minister Siemoniak sobie poradził ze służbami?
minister Siemoniak na pewno w trudnym okresie funkcjonował. No, po, po, po występach, bo tak to można trywialnie nazwać, pani szefowej przed komisją śledczą została odwołana i to w trybie pilnym i uważam, że słusznie. Natomiast co do C B A, no podejrzewam, że nie będzie woli Pałacu Prezydenckiego podpisania ustawy o jej likwidacji. Natomiast osobiście uważam, że taką ustawę powinniśmy uchwalić. No i zobaczymy, co nowy czy stary prezydent w tej sprawie zrobi. No, i mniej tych, przecież to są takie zadania, jeżeli chodzi o C B A, no, które śmiało mogłaby realizować policja. No to, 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 to
To pytanie, dlaczego to się do tej pory nie zadziało? Panie senatorze, musimy powoli kończyć.
też, te, też uważam.
Dziękuję bardzo. Senator Marcin Karpiński, Nowa Lewica.
Dziękuję bardzo, miłego dnia.